Dzień dobry Państwu, wszemi wobec wita kapitan Lisowski w wielozakresowym serwisie informacyjnym Part One. Na wodach międzynarodowych w wyłącznej strefie ekonomicznej Japonii australijska fregata Toowoomba, która brała udział w misji wspierającej egzekwowanie sankcji O N Z, zatrzymała się, by oczyścić śruby napędowe z sieci rybackich. Pod wodę wysłano nurków, którzy mieli oczyścić napęd okręgu, okrętu. Strona australijska twierdzi, że w tym czasie okręt nadawał uznane międzynarodowo sygnały, którymi ostrzegał o pracujących pod wodą marynarzach. Mimo to chiński niszczyciel D D G sto trzydzieści dziewięć zbliżył się do Toowomby i użył sonaru aktywnego, co zmusiło nurków do wyjścia z wody, napisano w komunikacie australijskiej floty. Po zbadaniu nurków przez lekarzy okazało się, że odnieśli niewielkie obrażenia w związku z użyciem impulsów sonaru przez chiński niszczyciel. Według brytyjskiej organizacji Diving Medical Advisory Committee dźwięk pod wodą w zależności od częstotliwości natężenia może wywoływać u nurków zawroty głowy, uszkodzenia słuchu oraz urazy innych narządów. Działania chińskiej jednostki określone więc jako niebezpieczne i nieprofesjonalne. W związku z powyższym stosowny komunikat wygłosił minister obrony Australii Richard Marles, komentując zachowanie na wodach japońskich niszczyciela chińskiego. Tymczasem mamy kolejny konflikt na horyzoncie. Nie tylko kolejny, ale znowu w tym samym rejonie. W miesiąc po wystąpieniu, w którym premier Etiopii Ahmed Abiy zażądał dla swojego kraju dostępu do morza, temat ten nie schodzi z pierwszych stron etiopskich gazet. I to mimo, że roszczenia Abija odrzuciły już kraje, do których została ta nota, ten apel skierowany. Chcę rozmawiać dziś o wodach, o wodach Morza Czerwonego. Widzimy, że tylko wąski pas ziemi oddziela nas od morza. Jest sprawą najwyższej wagi, by przywódcy Somalii, Dżibuti, Erytrei i Etiopii podjęli rozmowy, nie tylko dla współczesności, ale by zapewnić trwały pokój, powiedział Abiy trzynastego października. Słowem, ultimatum. Albo dostęp Etiopii do morza, albo wojna. Etiopia wypracowała sobie prawo do budowy i wykorzystywania portów i zapewniła sobie dostęp do Morza Czerwonego. Inni publicyści powołują się na historyczne prawa Etiopii, bo już kiedyś dostęp takowy miała. Erytrea stoczyła z Etiopią trzydziestoletnią wojnę o niepodległość zakończoną w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim pokojową separacją tych dwóch krajów, potwierdzoną w referendum. Na tym jednak się nie skończyło. Niedługo później kraje te toczyły wieloletnią i krwawą wojnę graniczną, zakończoną dosyć chłodnym pomiędzy stronami pokojem. Obejmując w roku dwa tysiące szesnastym władzę, premier Abiy dokonał pokojowego przełomu w stosunkach z Erytreą, za co nawet otrzymał Nagrodę Nobla. Jednocześnie zyskał sojusznika w morderczej wojnie przeciwko separatystycznej prowincji Tigraj, która leży pomiędzy oboma krajami. Wojna zakończyła się w końcu zwycięstwem Addis Abeby, ale w Tigraju nadal, wbrew woli Abija, stacjonują Erytrejczycy. Abiy zaś walczy z separatystami z obu największych etiopskich narodów, Oromo i Amara. I ma powody się obawiać, że Erytrea może ich poprzeć. Asmara oceniła żądania Abija jako nadmierne i niezrozumiałe, ale Erytrea najbardziej bezwzględną dyktaturą w Afryce i przeciwnicy prezydenta Afwerkiego mogliby zgodzić się na ustępstwa terytorialne w zamian za etiopską pomoc. Inicjatywa etiopskiego premiera jest podyktowana głównie względami polityki wewnętrznej. Kraj się rozpada. Uznani zaledwie trzy lata temu amarscy bojówkarze z organizacji Fano, którzy dopomogli krwawymi rzeziami stłumić Tigraj, dziś są uznawani za głównego wroga obecnej władzy. Abiy chce bowiem przeprowadzić referendum w zdobytej przez nich prowincji. Co gorsza, premier Abiy chce też rozmawiać z partyzantką Oromo, wcześniej sprzymierzoną z Tigrajem, a jeszcze wcześniej, gdy Tigrajczycy rządzili w Addis Abebie, krwawo przez nich zwalczano. O prawach Oromo do autonomii, która wchodzi w konflikt z dążeniami Amarów, byłych feudalnych władców tych ziem. Sytuacja jest więc wielopoziomowo skomplikowana. Natomiast zagraniczny konflikt dla odmiany, zamiast wewnętrznego, mógłby zjednoczyć wrogie sobie organizacje separatystyczne w imię wspólnego interesu. Skąd my to znamy? Tym bardziej, że co do meritum trudno się z Abijem nie zgodzić. To, że drugi co do ludności kraj Afryki odcięty jest od morza, dusi jego rozwój. Ale zasada suwerenności sprawia, że uprawnione nawet roszczenia zatrzymywane są na narodowych granicach, choćby były one, jak to często w Afryce bywa, dosyć absurdalne jako wynik postkolonialnych targów i układów. Natomiast pamiętajmy o jednym. To jest świeży członek BRICS-u. Czy to może mieć z tym związek? Będziemy obserwować. Tymczasem cieśnina Bab el-Mandeb, cieśnina Ormuz, znowu stała się zagłębiem piractwa. Ale nie pojawiło się ono od tak sobie. Otóż przeprowadzony dziewiętnastego listopada atak jemeńskich rebeliantów na statek typu Roro, obsługiwany przez brytyjskie i japońskie przedsiębiorstwa, wywołał szok z powodu swojej zuchwałości. Użyli śmigłowców, czyli czegoś, czego somalijscy piraci w użyciu na przykład nie mieli dotychczas.
Z racji na antyizraelską działalność oraz groźbę kolejnych akcji, amerykańskie władze właśnie się zastanawiają, czy dodać ponownie wspierany przez Iran ruch Hutich do listy organizacji terrorystycznych. Jako powód przeprowadzenia ataku stronnictwo szyickie walczące z władzami Jemenu od dwa tysiące czwartego roku, czyli właśnie Huti, podało fakt, że udziałowcem właściciela statku jest pochodzący z Izraela przedsiębiorca Rami Unger. Zapowiadają też, że będzie atakować, będą atakować wszystkie statki pływające pod izraelską banderą, obsługiwane przez firmy z Izraela, bądź w inny sposób z nim powiązane, choćby w małym stopniu. Potencjalnie może to dotyczyć choćby sytuacji, gdzie przynajmniej jeden członek załogi posiada izraelskie obywatelstwo, albo też poprzez odpowiednie koneksje kapitałowe może być jakimś nawet odległym, ale jednak współwłaścicielem. Rzecznik podał również, że zajęcie statku i doprowadzenie go do zajmowanego przez Hutich portu Al-Hudajda w Jemenie jest rażącym naruszeniem prawa międzynarodowego i prawa morskiego, podkreślając też zaangażowanie Iranu we wspieranie ugrupowania Hutich, co uznał za niedopuszczalne. Oczywiście Iran tym się na pewno przejmie. Jemeńscy rebelianci już wcześniej byli uznawani za terrorystów, lecz prezydent Biden na początku swojej prezydentury miał usunąć tę etykietę z myślą o zażegnaniu wojny domowej w ich państwie. Eskalacja działań na Morzu Czerwonym może teraz oznaczać, że potencjalnie koalicja międzynarodowa z głównym udziałem Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów Arabskich i U S A rozpocznie działania wspólnie przeciwko Hutim, którzy zyskali poparcie części sił morskich Jemenu, dzięki czemu są zdolni do prowadzenia działań nawodnych. Posiadają też realne siły zbrojne, wyekwipowane i umundurowane, zdolne między innymi do ataków rakietowych, na przykład na Izrael. Samo zajęcie Galaxy Leader było wyjątkowe, gdyż zostało przeprowadzone, jak już wspomniałem, z użyciem śmigłowca. Wciąż nie wiadomo, jaki jest los więzionych członków załogi pochodzących z kilku państw, przy czym żaden nie pochodzi z Izraela, Japonii czy Wielkiej Brytanii. Z racji na zacumowanie Galaxy Leader w porcie opanowanym przez rebeliantów, odbicie ich na chwilę obecną nie wchodzi w grę. Potencjalnie państwa koalicji dbającej o bezpieczeństwo na tym obszarze, jak i przedstawiciele firm, do których statek należy, będą prowadzić pertraktację celem ich uwolnienia. Jak dotąd jeden z czołowych działaczy szyickiego ruchu Hutich, Muhammad Ali As al-Husi, poinformował, że warunkiem rozmów będzie wstrzymanie działań Izraela i U S A w strefie Gazy przeciwko siłom Hamasu. Gdzie oczywiście trzeba przypomnieć jedną bardzo ważną rzecz. Amerykanie się jeszcze nie zaangażowali przeciwko Hamasowi, więc jest to celowo podane w taki sposób, aby nie można było tego warunku spełnić. A teraz coś o odlotowym biznesie Elona Muska.
Największa rakieta, jaką kiedykolwiek skonstruowano, ma spełnić marzenia Elona o umieszczeniu człowieka na Marsie i być może nie jest to taka mrzonka. Na pojazd liczy także NASA. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Starship ma być istotnym elementem misji Artemis trzy. Obsługiwać będzie transport astronautów z terminalu przesiadkowego na powierzchnię Srebrnego Globu. Zanim jednak do tego dojdzie, Starship musi skutecznie oderwać się od Ziemi, osiągając orbitę okołoziemską i udowodnić, że jest pojazdem wielorazowego użytku. Wszystkie jego elementy muszą zostać bezpiecznie sprawdzone i osiąść na powierzchni planety w stanie umożliwiającym ich ponowne wykorzystanie. Faza startowa rozpoczęła się popisowo. Starship oderwał się od Ziemi i po niespełna trzech minutach rozpoczęła się separacja członów pojazdu. Człon dopalacza zwany Super Heavy odłączył się od górnego członu w odpowiednim momencie, ale zbyt gwałtownie. Manewr przebiegł prawidłowo, ale tuż po jego zakończeniu Super Heavy eksplodował. W tym czasie Starship, wspomagając się własnymi silnikami, osiągnął prędkość zbliżoną do orbitalnej i próbował zachować odpowiednią trajektorię lotu. Ten etap jednak się nie powiódł. Po dziewięciu minutach od startu łączność z górnym członem systemu Starship została utracona. Sytuacja pozostawała niejasna, ale ostatecznie potwierdzone zostało, że SpaceX zdecydowało się na zniszczenie statku w powietrzu. SpaceX uznało próbę orbitalnego lotu Starship za sukces. Podobnego zdania jest także administrator NASA Bill Nelson. Starship oderwał się prawidłowo od Ziemi, powiódł się manewr separacji, a silniki górnego członu zostały uruchomione zgodnie z planem i statek zdołał uciec. Między innymi chodzi tu o pojęcie naszej grawitacji. Tymczasem Super Heavy nie przetrwał. Starship miał zabawić około godziny na orbicie. Plany przewidywały, że po siedemdziesięciu siedmiu minutach od startu wejdzie ponownie w atmosferę i zacznie poddawać się grawitacji. Osiąść miał na Pacyfiku w rejonie Hawajów, ale to wszystko się nie udało. Bez wątpienia nie można tu mówić o porażce kompletnej, a SpaceX zaszło dużo dalej niż dotychczas po, w poprzedniej kwietniowej próbie. Starship został zniszczony, ale w bezpieczny sposób i osiągnął wysokość stu czterdziestu ośmiu kilometrów, czyli przekroczył umowną barierę kosmosu. A przedostatnia wiadomość jest następująca. W ciągu najbliższych kilku godzin dotrą do nas fale plazmy jako efekt potężnych erupcji na powierzchni Słońca. Skierowane one są wprost w stronę naszej planety. Rozbłyski ostatni klasy M dziewięć przecinek osiem, który nastąpił po dwóch poprzednich erupcjach, został już w pełni zmodelowany z aktualnymi zdjęciami koronografu. Rozbłyski klasy X, czyli większe niż M dziesięć, są uznawane za niebezpieczne dla systemów energetycznych i telekomunikacji.
Wszystkie trzy koronalne wyrzuty masy opuszczające Słońce zgrupują się w jedno uderzenie, gdy dolecą do naszej planety. Ostatni jest znacznie szybszy i dogoni poprzednie, pokonując dystans między Ziemią a Słońcem. Efekt wzbudzenia drgań magnetosfery wskutek nałożenia się kolejnych fal zjonizowanej plazmy pogłębi strumień wiatru słonecznego z dziury koronalnej. pierwszego grudnia więc powinniśmy spodziewać się poziomu drugiego lub trzeciego burzy geomagnetycznej, czyli K P sześć lub siedem, a także jest szansa na zorze polarne nachodzące na niższą szerokość geograficzną, nawet widoczne w Polsce. Obniżenie koncentracji, niekorzystny biometr i pogorszenie warunków pogodowych, jak i zakłócenia w telekomunikacji i pracy systemów radiowych to typowe zjawiska towarzyszące takim burzom o spodziewanej i podanej przeze mnie intensywności. Zachowajmy więc szczególną ostrożność na drogach. A teraz na koniec wisienka na torcie. Był szczyt O B W E, czyli Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, na który nawet został zaproszony Ławrow. Okazało się, że nawet dostał pozwolenie od Bułgarii na to, żeby samolot, na pokładzie którego był, doleciał do Skopje na to spotkanie, ale jak się okazało, że na pokładzie jest jeszcze oprócz niego rzeczniczka M S Z rosyjskiego Zacharowa, no to tutaj pobłażliwość Bułgarii się skończyła, w związku z czym Rosjanie musieli lecieć dłuższą trasą przez Grecję, omijając Bułgarię. Nie obyło się oczywiście bez kąśliwych komentarzy w tym zakresie ze strony Ławrowa, no ale jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Tymczasem o co chodziło tak naprawdę z tym O B W E? Z jednej strony Josep Borrell, czyli odpowiadający w Komisji Europejskiej za sprawy zagraniczne, twierdzi, że chciał pokazać na tym szczycie Rosji poprzez traktowanie jej przedstawiciela, jak bardzo zaszli za skórę światu, zwłaszcza tej części świata, gdzie w organizacji tej jest skupionych dotychczas pięćdziesiąt siedem państw, nie tylko europejskich, i aby Rosja zrozumiała swój błąd. No, dla mnie argumentacja dosyć słaba, ale jednak. Co się jednak działo na tym szczycie? Otóż na tym szczycie zadziało się kilka rzeczy, które jednak w oczach świata bardzo fajnie trafiają tą rosyjską narrację między oczy, bo też się to bardzo, ale to bardzo należy w tym zakresie. Bo tak, można wymienić rzeczy, które im się kompletnie nie udały, a potem jeszcze powiemy o samym Ławrowie. Po pierwsze, stracili stanowisko w Radzie do Spraw Materiałów Niebezpiecznych. Nie wybrano ich na członka Rady do Spraw Człowieka U N H C R w ostatnim czasie. Przegrali z Albanią i Bułgarią. Zostali wydaleni z UNESCO, z Wydziału do Spraw Kultury i Nauki. Jest to efekt współpracy O N Z z Rosjanami od dwóch lat. Bo przecież zatrzymywali inspektorów elektrowni atomowej, zaminowywali Energodar. Bucza, Irpień to kilka dodatków do tego wszystkiego.
Ale co jeszcze z koronkowej sytuacji robienia z Rosjan pariasa w świetle relacji międzynarodowych? Kiedy Ławrow zaczął swoją tyradę, większość uczestników opuściła. Zanim jeszcze się zaczął sam szczyt, wiele krajów odmówiło wysłania swoich przedstawicieli. Wiele krajów, czyli na przykład wszystkie kraje bałtyckie, Polska między innymi. Więc już był odpowiedni ferment w tym zakresie. Podczas tyrad Ławrowa bardziej popularne były spotkania typu coffee break za rogiem, byleby tylko nie być przy tym człowieku, kiedy coś mówi. Ponadto tyle było adresowanych do niego ostrych słów a propos Rosji, że wręcz w pewnym momencie <laughs> potrafił nawet przerywać, mówiąc, żeby dali mu wreszcie spokój. No ale to przecież to ten brak pokoju przyprowadziła Rosja do Europy, a nie kto inny. Więc niech czują się tak, jak się powinien czuć pies, tylko jeszcze jest za mało zbity. Do tego wszystkiego, oprócz takiego, a nie innego traktowania, był on po prostu centralnie sam. Ławrow, jak absolutny parias, nie miał z kim porozmawiać, nie miał z kim co robić, nie miał z kim czego przedyskutować. A żeby było jeszcze śmieszniej, słowa, na których skupił się w swoim przekazie do uczestników szczytu O B W E, mówiły o tym, że ta organizacja to już nic przed sobą ciekawego nie ma, nic sobą nie stanowi, trzeba się zastanowić, czy w ogóle jej pomagać w tym, żeby dalej istniała. No to bardzo fajnie, to tylko jedno pytanie. Skoro ta organizacja jest taka do niczego, chociaż zajmować się miała tym, żeby w Europie było bezpiecznie, no to dlaczego tak bardzo pragnęli się znaleźć na szczycie tejże organizacji i móc spotkać się z co najmniej poziomem ministrów spraw zagranicznych lub też głowami państw? Kto ma większe potrzeby, żeby być uznawanym przez świat? Świat czy Rosja? I tym sympatycznym pytaniem zakończę to pierwsze spotkanie z serii W S I, czyli Wielozakresowy Serwis Informacyjny w samo południe. Pozdrawia kapitan Lisowski. Cześć.